Siema. E, Czasami używacie czata G P T, tak? I e, wczoraj wyszedł e, nowy model, <laughs> a w zasadzie przynajmniej dwa, tylko, tylko niektórzy ludzie tego nie wiedzą. No jak tutaj na przykład macie czata G P T trzy i pół i czwartą, ale nie chcecie sobie tego wykupywać, to możecie sobie wykupić po prostu akces do ich A P I. I wtedy możecie rozmawiać sobie z ich modelami za pośrednictwem po prostu waszej konsoli Pythonowej, a w zasadzie takiego jakby zewnętrznego programu, który pozwoli Wam się komunikować z ich serwerami. Wtedy macie trochę więcej do wyboru. I tu mam takie środowisko Pythona w PyCharmie. Tutaj jest napisany no po prostu taki program, który łączy się z OpenAI i też jest do niego dorobiony taki lekki frontend. Mam tutaj skrypty dwojakiego typu. Jeden to są skrypty, jedna to jest podstawowa implementacja, a druga to jest implementacja z funkcją przywoływania funkcji. Ta funkcja przywoływania funkcji to ona jest w stanie nam zapisywać rzeczy bezpośrednio do, do plików, nie? No ale odpalmy to. Tą pierwszą. Mm. Odpalił się na naszym komputerze serwer. I teraz to wszystko, co tu widzicie, to są różne modele dostępne od OpenAI. I tak na przykład ten Whisper to jest taki model, który jest w stanie zamienić dźwięk do tekstu. Ten to jest jeden, to jest właśnie chyba ten najnowszy ich, ale też ten. Nie wiem, jaka jest dokładnie różnica pomiędzy tym a tym. Wiem, że to są dwa, dwa nowe. No i tu widzicie masę innych, nie? Niektóre są w stanie tworzyć e, zdjęcia. No ale teraz odpalmy przygotowany do tego frontend. I co jest ciekawe, że w tym momencie moż-, można korzystać z, z, z tych dwóch najnowszych modeli, ale te najnowsze modele, one są to, tak trochę zablokowane jakby, ponieważ one są w stanie odpowiadać nam e, dźwiękiem i prawdopodobnie też są w stanie nam odpowiadać nam, e, być może zdjęciami, nie wiem jak to jest dokładnie, wiem, że na pewno przyjmują zdjęcia, ale nie wiem, czy mają zintegrowane, że, że mają output jako zdjęcie, ale tak czy owak w dokumentacji OpenAI jeszcze nie ma napisane, jak można pozyskiwać te faktyczne audio od nich. Bo na przykład tutaj są modele typu tekst do, do audio i z nich sobie można konkretnie korzystać. Ja mam tutaj stworzoną taką implementację.
Ale to nie jest to, bo na przykład można sobie stworzyć taki system, jak ja mam tu stworzony, że um, dajemy zapytanie um, głosowe, używając Whispera. Potem jest odpowiedź y, tekstowa i ta odpowiedź tekstowa, powiedzmy, leci do y, syntezatora, czyli do modelu y, przekształcania y, tekstu do, do mowy. No i teraz odpalmy to na szybkiego. Żeby to odpalić, to znaczy to jest odpalone, tylko żeby to włączyć, to klikamy sobie tutaj. Tutaj trzeba sobie wpisać klucz wygenerowany w OpenAI, czy będziecie po prostu płacili za tokeny, a nie za subskrypcję miesięczną. Tutaj widzicie, jakie są różne modele. Nie każdy model jest zimplementowany, ale tekstowe są zimplementowane i wizyjne też są zimplementowane, a dźwiękowe są, tylko nie można ich tutaj wybierać, tylko trzeba sobie to trochę inaczej zrobić, ale dajmy na przykład ten, czyli ten najnowszy. Bo tu mamy znowu dwa, ten jest nowy i ten jest nowy, nie? Dajmy powiedzmy ten. Dajemy, wybieramy go. Jest wybrany, bo tutaj jest napisane, że jest wybrany, ale równie dobrze mógłbym na przykład wybrać o turbo ten i już będzie, będziemy pracowali z czymś innym. No ale dobra, bierzemy ten ich tutaj najnowszy, wybieramy i zaznaczamy sobie, żeby było generowane audio. I te audio, które jest generowane, to ono nie będzie generowane z tego modelu, tylko ono będzie generowane tak naprawdę z, yy, z tego. Bo właśnie jeszcze nie da się tak zrobić, żeby można było generować audio z tego modelu. On jest wytrenowany, żeby był w stanie to robić, ale, ale po prostu jeszcze, jeszcze nie pozwalają. No wiadomo, bo człowiek może różne rzeczy wymyślić. No i teraz na przykład jesteśmy z tym połączeni i mam zaznaczone. Mogę sobie wybrać powiedzmy dźwięk, jaki ma być, głos. I mo- mogę sobie napis- napisać po polsku. Witaj serdecznie.
Witam serdecznie. Jak mogę Ci dzisiaj pomóc?
A nudzi mi się. Jakieś pomysły? Ui.
Oczywiście. Oto kilka pomysłów na to, jak spędzić czas. jeden. Czytanie książki. Może być to doskonały sposób na odprężenie i przeniesienie się w inny świat. Dwa. Oglądanie filmu lub serialu. Sprawdź, co jest dostępne na platformach.
No właśnie. I tak można sobie kontynuować taką, taką rozmowę. Jeszcze na przykład niektóre ten model, ten model może przyjmować chyba te zdjęcia. I na przykład ja mógłbym sobie dać tutaj, wybierz plik, mógłbym sobie na przykład dać taki trójkąt i mu powiedzieć, żeby ten, żeby mi to poobliczał, nie? No i obliczy. Tak to mniej więcej zna, e, e, działa. No i tu jest jeszcze taka ciekawa rzecz. No bo tu się, tu się zapisują konwersacje, tam się pliki M P trzy zapisują, ale można trochę zmienić zachowanie takiego modelu, e, wpisując mu e, rolę. Mm, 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 mm. Gdzie to będzie? Poszukajmy. Zero. Tu mam na, na przykład napisane, jesteś asystentem, ale można byłoby wpisać coś innego i wtedy będziemy mieli troszkę inne zachowanie, nie? Ja to powinienem zimplementować tutaj gdzieś, żeby można było sobie to tak modyfikować, ale już, już nie miałem czasu. I to jest właśnie ciekawe, że ten model, te najnowsze modele, one są dostępne, można z nich korzystać, ale kurczę, nie można za pomocą nimi generować audio. A wiem, że one mają taką możliwość, tylko oni jeszcze tego nie udostępnili. Dobra, trzymajcie się, mam nadzieję, że, że to są takie jakieś w miarę ciekawe informacje. Trzymajcie się.